W świecie profesjonalnej kulturystyki na przełomie lat było wiele konfrontacji, rywalizacji, ogrom emocji, złości i niekiedy wylanych łez. Wszystkie zawody mister Olympia wzbudzają zarówno wiele pozytywnych wrażeń, jak i czasem negatywnych. Jednakże nigdy nie wrzało na trybunach i przed telewizorami tak jak wtedy, kiedy tych dwóch tytanów zderzyło się na scenie mister Olympia. Po dzień dzisiejszy tych dwóch panów stworzyło niemalże niewyobrażalną aurę na scenie, kiedy obaj chwalili się swoimi niesamowitymi sylwetkami wypracowanymi przez dekady wyrzeczeń, ciężkich treningów i rygorystycznej diety. Wojna na scenie pomiędzy Philem Heathem a Kai Greenem na zawsze przejdzie do historii bodybuildingu jako największa bonanza wszechczasów. Phil Heath jest obecnie uważany za najbardziej utalentowanego kulturystę w historii. Dostał on przydomek The Gift, czyli tłumacząc na język polski chodzi tutaj o dar, nie prezent, albowiem został on obdarzony niesamowitym talentem. Chodzi tu oczywiście o talent do budowania suchej masy mięśniowej. Spójrzcie na to zdjęcie z czasów, kiedy Phil był jeszcze tylko koszykarzem, a nie profesjonalnym kulturystą. Według wielu źródeł, w tym samego Heatha, był on wtedy jeszcze naturalem, bez żadnego koksu. Spójrzcie na te łapy i barki. Jego łydki były zajebiście rozwinięte od samego skakania. Myślę, że każdy może mu pozazdrościć takich genów. Jak to się mówi, genetyczny freak jakich mało. Kai Greene natomiast miał inny dar. Jest on niesamowitym showmanem. Potrafi on tańczyć i to naprawdę bardzo dobrze. Kiedy Kai Greene wychodzi na scenę, publiczność może być pewna, że występ będzie światowej klasy. Jego wygląd sam w sobie powoduje u wielu ciarki, że aż włosy stają dęba. Sam fakt, że gość potrafi się tak ruszać w taki sposób, przy takich rozmiarach i takiej wadze wzbudza ogromny szacunek i zachwyt. Przecież to są godziny praktyki przed lustrem lub pod okiem eksperta. Kai swego czasu dostał też przydomek Człowiek w masce. Można go zobaczyć występującego w bardzo ciekawych maskach. Maska ducha, wojownika ninja, czy też przebranego za gladiatora. Jak dla mnie robi to mega wrażenie i nie bez powodu przyciąga on ogromne tłumy na swoje występy. Jest to naprawdę ciekawa postać wzbudzająca masę emocji. Obydwaj zawodnicy cechują się ogromnym zaangażowaniem w ten sport. Te obydwa kolosy nie potrafiły dać za wygraną. Rygorystyczne treningi, ścisła dieta i tunelowa wizja odegrały kluczową rolę w ukształtowaniu ich niezwykłej kariery.
Styl obu tych gladiatorów jest po prostu legendarny. Ich treningi znane są z intensywności i ogromnego skupienia, co znacząco przyczyniło się do ich sukcesu. Obydwaj mocno wierzą w połączenie umysłu z mięśniem, co oznacza, że podczas każdego powtórzenia skupiali się mentalnie na mięśniu, aby czuć, jak ten mięsień pracuje. Takie podejście pozwala na efektywniejszą aktywację mięśni i optymalny ich wzrost. Obydwaj trzymali ścisłą dyscyplinę w kuchni, jak i skrupulatnie dbali o każdy szczegół, każde makro i mikroskładnik, tak aby ich sylwetki były perfekcyjne. Zarówno Heath, jak i Greene dążyli do absolutnej dominacji w tym sporcie. Nie obchodziło ich nic poza pierwszym miejscem, szczyt na podium i nic innego nie wchodziło w grę. Kiedy marzysz o mister Olympia, nie możesz pozwolić sobie na chwilę słabości. Każdy dzień to żelazna dyscyplina, czy ci się chce, czy nie. Ciężką pracą i sukcesem dorobili się oni statusu gwiazd. Na moment obecny w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wartość rynkowa Heatha to jakieś osiem milionów dolarów, natomiast Kai Greena to tylko albo aż dwa miliony dolarów. Phil Heath urodził się w Anglii, w U K, natomiast Kai Greene pochodzi z Nowego Jorku, U S A. Z jakiegoś niewiadomego powodu, podczas gdy oni obydwaj znajdowali się razem na scenie, tworzyła się między nimi jakaś iskra rywalizacji, miszmasz i młyn. Jeden chciał dokopać na maksa temu drugiemu. Według mnie jest to najlepsze, co się mogło wydarzyć, bo nic innego nie motywuje tak bardzo jak zdrowa rywalizacja między dwoma osobami. I wiem, że w mister Olympia rywalizuje mnóstwo tytanów, ale tych dwóch gości rywalizowało między sobą, stawiając wszystkich innych w cieniu. Widziała to publiczność, widzieli to sędziowie, widział to cały świat. Dlatego tych dwóch gości tworzyło niesamowitą aurę wokół zawodów mister Olympia i jesteśmy im za to turbo wdzięczni. Intensywna rywalizacja nie ograniczała się tylko do sceny i zawodów. Ich rozmowy, gdy jeden cisnął drugiemu podczas różnego rodzaju konferencji, niejednokrotnie trafiały na pierwsze strony gazet w świecie kulturystyki. W latach dziewięćdziesiątych podobna rywalizacja miała miejsce pomiędzy Ronnim Colemanem i Jay Cutlerem, z tym, że różnica polegała na tym, że oni byli przyjaciółmi, nawzajem się wspierali i szanowali. Natomiast Kai Greene i Phil Heath centralnie mieli kosę, przepychanki i zaczepki. Oni się nienawidzili, walczyli ze sobą, obrażali się nawzajem, kto podpisze lepszy kontrakt, kto ma więcej followersów, walka na każdej płaszczyźnie. Ta intensywna rywalizacja zaczęła nabierać kształtu wokół zawodów mister Olympia w dwa tysiące dwunastym roku i trwała przez kilka lat. Kiedy Heath podczas jednej z konferencji powiedział do Kaja: Brakuje ci tego, co trzeba, żeby mnie pokonać. Znany ze swojej potężnej prezencji i charyzmatycznego stylu mówienia, Greene odpowiedział: przyjechałem tu tylko po to, aby pokonać Phila Heatha. Właśnie takie konfrontacje dodały mister Olympia szczyptę dramatyzmu i emocji. W oczach niektórych fanów i krytyków rywalizacja pomiędzy Heathem i Greenem poprawiła atrakcyjność tego sportu. Jednak inni uważali, że przyćmiło to kulturystykę jako całość, bo przez pewien okres skupienie było tylko na tych dwóch czempionach. Kontrowersje wokół ich rywalizacji ukazały pasję i intensywność profesjonalnej kulturystyki. Generalnie mówiąc, Kai Greene nigdy nie zdobył tytułu mister Olympia. Natomiast Phil Heath wygrał statuetkę Sandowa aż siedem razy, co czyni go drugim w historii kulturystą ex aequo z Arnoldem Schwarzeneggerem. Kai plasował się tuż za Heathem trzy razy w mister Olympia, na drugim miejscu w roku dwa tysiące dwunastym, trzynastym i czternastym. Chociaż ich rywalizacja zapewniła kupę rozrywki, rodziła również pytania, czy nie przyćmiła ogólnego świętowania kulturystyki i osiągnięć innych sportowców rywalizujących na scenie mister Olympia. Niektórzy uważali, że skupienie się na rywalizacji Heath-Greene umniejszyło innym niesamowitym sportowcom biorącym udział w tych zawodach. Z perspektywy czasu jednak widać, że rywalizacja pomiędzy Heathem a Kajem ucichła, a obaj sportowcy w różnych wywiadach wypowiadali się o sobie pozytywnie. Ich rywalizacja, choć czasem kontrowersyjna, jest częścią barwnej historii profesjonalnej kulturystyki i zostanie zapamiętana jako bardzo ważny rozdział w ewolucji tego sportu. Życzymy obydwu panom wszystkiego najlepszego, a ja zachęcam do subskrybowania kanału, bo materiały wjeżdżają co tydzień w każdy poniedziałek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, cześć!
I've been blowing just to count a level up. We, we go word of wisdom, I could rest, rest, rest.